Jesteś gotowa?
Jestem. Jestem, tak, jestem. Tak.
Jak się nazywasz?
Nazywam się Julia Szczepańska. Julia Szczepańska.
Dzisiejsza data?
piętnastego września dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego. piętnastego września dwa tysiące drugiego.
dwa tysiące drugi? <laughs>
<laughs> dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Ile masz lat?
Mam dziewiętnaście lat. Mam dwadzieścia jeden lat.
Jakiej rzeczy obawiasz się teraz w życiu?
Do koronawirusa pewnie, w sensie tego, że może ktoś z mojej rodziny zostać zarażony. Rozpoczęcia studiów, bo to nowy, coś nowego. Myślę, że trochę się też obawiam, że stracę kontakt z ludźmi z liceum, ale no będę się starała um, jednak utrzymywać znajomości. Kontynuacji studiów, zakończenia studiów, pisania licencjatu na studiach, ogólnie rzeczy <laughs> związane ze studiami. Chyba tyle ogólnie przyszłości <laughs> po studiach. No koronawirusa się bałam z oczywistych powodów, był dosyć dużym zagrożeniem. Dalej jest w niektórych częściach świata, w Polsce już nie aż tak wielkim. Studiów bałam się z oczywistych powodów zmiany środowiska, w którym się znajdowałam i właśnie możliwym utratą kontaktu z ludźmi z liceum i wcześniej. I może tym, że mi się studia nie spodobają. I wszystkie obawy się <laughs> sprawdziły niestety. No i obawa o utratę kontaktu z ludźmi z liceum, których bardzo lubiłam i w tym momencie utrzymuję kontakt stały z dwiema osobami z liceum.
Jesteś w związku?
Nie, nie jestem.
A chciałabyś być?
Chciałabym być.
Jesteś w związku?
Tak.
Z chłopakiem czy dziewczyną?
<laughs> Z chłopakiem.
Ile już jesteś ze swoim chłopakiem?
Zaraz będzie rok, myślę. Ustaliliśmy datę, że w Halloween jest rok.
Najbliższa rzecz, na którą czekasz z niecierpliwością, aż się wydarzy.
Będzie powtórzenie mojej odpowiedzi na to, czego się boję, ale no też się nie mogę doczekać w sumie studiów. <laughs> Chciałabym, żeby to już się szybko wydarzyło, żebym miała to już rozpoczęte i żeby to był jakiś fajny rozdział w moim życiu. Spotkania z Kamilą, bo planujemy się spotkać od dawna i ciągle albo mi nie pasuje, albo jej nie pasuje i mam nadzieję, że w końcu w tym tygodniu się nam obu uda gdzieś wyjść razem. Zajęć jednych, które sobie wybrałam, czytania hieroglifów majańskich.
A musiałaś sobie coś takiego wybrać, czy
Nie, to miał być OGUN, zajęcia ogólnouniwersyteckie, a byle jakie. I akurat to sobie wybrałam, bo ma dużo punktów E C T S, jest online e, i w ogóle nie ma wykładów, tylko ci wysyłają materiały, a ty masz dwa tygodnie, żeby zrobić zadanko.
Aha. Twój ulubiony film?
Okej, to znaczy ciężko jest powiedzieć, bo trzeba by, nie wiem, gatunkami <laughs> albo z jakiegoś roku określonego, bo na przykład rok temu widziałam chyba parę z moich na pewno ulubionych filmów w kinie i to był Parasite I ten film Taiki Waititiego Jojo Rabbit. Widziałam je dosłownie rok temu, więc ciężko mi powiedzieć, czy one są moje ulubione, bo chciała, muszę zobaczyć, czy za parę lat będę miała dalej do nich takie same podejście, jakie mam teraz. Te dwa mogłyby być moimi odpowiedziami, gdybym obejrzała je parę lat wcześniej. Tak to, to myślę, że Nędznicy z dwa tysiące dwunastego, Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie też jest super. Powiedziałabym jeszcze Zmierzch, <laughs> bo oglądałam go w tym roku bardzo dużo. Nędznicy, High School Musical dwa, to druga część. No to tak, bo to są dobre filmy. Tak samo Parasite i Jojo Rabbit, ja dalej uważam, że to jest mistrzostwo kinematografii, ale to nie są filmy, które mogłabym sobie tak włączyć i po prostu oglądać.
Mhm.
Ja teraz mam mood po prostu oglądania takich feel good movies.
Czy czujesz presję w życiu?
<laughs> Ciągle. Tak.
A większą niż dwa lata temu?
Mm, tak.
Coś cię irytuje, co nie irytowało cię na przykład rok temu?
Rok temu mi tak nie przeszkadzało wasze bekanie ciągle i wszędzie, bo nie spędzałam tyle czasu w domu. <laughs> Wiem, co mnie teraz mega denerwuje, przez to, że mamy koty i mamy na, w tym momencie jeszcze otwartą kuwetę. Jak albo zbieramy to, co tam jest w tej kuwecie do, i przerzucamy do woreczka, to się wysypują rzeczy, albo jak kotki tam sobie zakupują, to się wysypują, ale to tylko ten żwirek się wysypuje, nic tam więcej. Z, idziesz sobie w środku nocy do łazienki, albo przechodzisz w ogóle gołymi stopami, albo nawet w skarpetach i wszystko to ci się przyczepia do stóp i po prostu to jest tak denerwujące i przed wejściem jakimkolwiek do łóżka musisz po prostu tak <laughs> przez dziesięć minut najpierw wycierać te stopy, a jeżeli tego to źle zrobisz, to potem budzisz się po prostu w tym żwirku. <laughs> Niesamowicie mnie to denerwuje w tym.
Jaką radę dałabyś sobie sprzed roku? Mówisz teraz do siebie w wieku osiemnastu lat.
Nie pij dużo alkoholu na imprezach, powstrzymuj się, miej umiar. No, zdecydowanie miej umiar, bo potem możesz żałować wielu decyzji, albo tego, w jakim, w jakim stanie, no bo jednak nie jest chyba dla nikogo przyjemne patrzeć, jak druga osoba jest kompletnie nawalona i potem jest ci głupio następnego dnia. To jest rada, którą ja sobie też powinna teraz w tym momencie daję, aktualnej mnie. Odpisuj ludziom na wiadomości, albo nagrywaj wiadomości głosowe. Okazuje się, że wielu osobom się to podoba.
Czyli mówisz do siebie, jak miałaś dziewiętnaście lat i robiłaś ten wywiad, ale co się wydarzyło wszystko przez te dwa lata i, jaką, i jakieś rady?
Mhm. Po pierwsze, zapuszczaj włosy i dbaj o włosy, bo w wieku dwudziestu jeden lat będziesz chciała mieć bardzo długie i będzie ci bardzo ciężko to zrobić, bo są zniszczone <laughs> doszczętnie. Nie farbuj farbami, tylko henną. Zmień studia. Albo jeżeli czujesz, że cokolwiek jest nie tak, czujesz, że mm, nie do końca, to zmieniaj studia, bo im szybciej, tym lepiej, a nie marnujesz trzy lata, tylko zmarnujesz wtedy, nie wiem, pół roku na przykład. Bo w tym momencie to się niestety ci pociągnęło trzy lata.
Co byś chciała zrobić do przyszłego roku?
Chciałabym się nauczyć szyć. Może nie jakoś bardzo profesjonalnie, ale troszkę przynajmniej. Chciałabym się poumawiać do wszystkich lekarzy, do których powinnam się już była od dawna umówić, ale przez koronawirusa i przez siedzenie w domu to odwlekałam. Chciałabym się Jakby odnaleźć znowu jakąś pasję, żeby robić coś z zainteresowaniem, z ciekawością i żeby mnie faktycznie interesowało to, co robię, i głównie na studiach, ale może też jakieś hobby. Jakieś hobby chciałabym sobie znaleźć. Chciałabym zacząć regularnie ćwiczyć znowu, <laughs> powrócić do tego, co mi dobrze szło na początku kwarantanny, potem już słabiutko. To odnaleźć pasję hobby mi się chyba udało, czy to właśnie w jakimś haftowaniu, robótkach ręcznych, czy w e, przez chwilę w ćwiczeniu, czy w programowaniu. Lekarze załatwieni. Nauczyć szyć to tak hmm, nie do końca poszło, coś mi babcia Tereska próbowała nauczyć, ale nadzieję dalej mam na to, że kiedyś się za to zabiorę. Do przyszłego roku chciałabym napisać pracę licencjacką i ją e, obronić. Regularnie chodzić na siłownię w Warszawie. Trzymać takie skrupulatnie zapisane wydatki i mój <laughs> budżet i może nauczyć się tak jakiegoś języka programowania, bo tam uczyłam się paru różnych, ale takiego jednego tak konkretnie, żeby już po prostu mieć jeden, który mogę sobie odhaczyć, że wiem wszystko.
Jaka chciałabyś być za rok?
Nie wiem, może bardziej wychodząca do ludzi, ale w sumie nie wiem, czy... Nie, no dobra, uznajmy, że tak odrobinę, nie jakoś bardzo, bo to by mnie męczyło, ale tak odrobinę. Odrobinę bardziej, żeby na studiach właśnie powyłazić z jakimiś ludźmi, zagadywać, coś takiego. A gdybym się tak nie stresowała e, wszystkim, chciałabym być osobą, która o siebie dba, tak i fizycznie, i psychicznie. Tak, to jest, to jestem lepsza ja, którą mam nadzieję być za rok. Zadowolona z życia ogólnie chyba. Taka stabilna, mająca energię i siłę na wszystko, taka zaradna, dobra kocia mama. Dobrze, a co powiedziałam dwa lata temu?
Odrobinę bardziej wychodząca do ludzi, żeby na studiach kogoś poznać.
No to spoko, to się udało.
E, nie stresować się i dbać o siebie.
Myślę, że momentami było gorzej, ale ogólnie to mi poszło <laughs> dobrze.
Jaka była najgorsza rzecz, z którą musiałaś się zmierzyć w życiu?
Bo nie wiem, no parę rzeczy pewnie jest takich słabych, które musia-, z którymi musiałam się zmierzyć, ale nie wiem, jaka była najgorsza. E, pewnie śmierć e, dziadka Janusza. To tutaj nie zmienię mojej odpowiedzi sprzed dwóch lat.
Co chcesz przekazać sobie z przyszłości za rok? Czyli mówisz teraz do siebie w wieku dwudziestu lat.
Gratuluję, <laughs> że ci się udało dotrwać do tego etapu swojego życia i mam nadzieję, że faktycznie coś się zmieni na lepsze w twoim życiu za rok. No i że podobają ci się studia. Jeżeli nie, to zawsze możesz je zmienić, ale to jest chyba kierunek, który powinien cię satysfakcjonować. Myślę, że będzie dobrze i mam nadzieję, że jest dobrze.
Że podobają ci się studia i jak nie, to zawsze możesz je zmienić.
Oj, że ja nie posłuchałam samej siebie, głupia. Ale no, co mam do powiedzenia?
Hmm.
E, dobre rady. <laughs> Szkoda, że o nich nie pamiętałam. <laughs>
Co chcesz powiedzieć do siebie w wieku e, dwudziestu dwóch lat, czyli za rok?
Za rok. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona z tego, w jakim kierunku twoje życie idzie, ale też z tego, jak jest w teraźniejszości, w sensie w przyszłości, ale jakby w twojej teraźniejszości. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to po prostu zmieniasz obraną ścieżkę, jakby idziesz inną i szukasz e, dalej e, tego, co, co lubisz, a nie się męczysz.
Jaka jest najważniejsza rzecz y, dla ciebie w życiu teraz?
Nie wiem, chyba jestem na razie na tym etapie takiej, takiego zastoju i obojętności, że nic nie jest dla mnie, ani jako nic nie jest dla mnie <laughs> za bardzo ważne w tym momencie. Teraz dalej rodzina. Mam nadzieję, że tak też odpowiedziałam dwa lata temu.
Te dwa lata temu powiedziałaś, że jesteś w etapie zastoju i że nic nie jest za bardzo dla ciebie ważne.
Mhm. <laughs> Okej, dobra.
No.
Okej.
Czy jesteś szczęśliwa teraz w życiu?
No do pewnego stopnia, tak. Jestem. Bywają dołki, bywają górki, ale jest okej. Jestem zadowolona.
To zajebiście.
Do zobaczenia za rok. <laughs>